Sokratesie, dlaczego ludzie czynią zło?
Z niewiedzy oczywiście. Każdy człowiek z wielu rzeczy możliwych wybiera jedną, którą uważa za najkorzystniejszą dla siebie i na tej zasadzie opiera swoje postępowanie. Straszną byłoby rzeczą, gdyby ktoś, kto posiada wiedzę, czymś innym mógłby być owładnięty i pociągnięty za tym jak niewolnik. Powtarzam jeszcze raz. Nikt, kto trafnie osądza, co jest najlepsze, nie może postępować wbrew temu, lecz postępuje się tak tylko z niewiedzy.
Czyli twierdzisz, Sokratesie, że ten, kto wie, czym jest dobro, czyni je i że nie może czynić zła?
Tak twierdzę. Czynienie zła opiera się zawsze na fałszywym uznaniu czegoś za dobro. Człowiek czyni zło, ponieważ złudnie spodziewa się uzyskać z niego dobro, otrzymać bogactwo, władzę, przyjemność, a nie zdaje sobie sprawy z faktu, że wina, jaką ściąga na siebie dusza, niewspółmiernie przewyższa owe zdobycze.
Może masz rację, Sokratesie. Znam takich tyranów, co głęboko wierzyli, że czynią dobro, choć wszyscy wokół uważali to za zło. I prości złodzieje twierdzą też, że to, co robią, nie jest czymś złym, że jest to po prostu jeden z zawodów. Ale zdaje się, że czasem trafi się i taki człowiek, który wie, że zło czyni, ale twierdzi na przykład, że nie może się powstrzymać.
Jeśli ktoś twierdzi, że jest świadomy tego, że czyni zło, to taki człowiek tak naprawdę nie uznaje tego za zło. Powtarza jedynie to, co usłyszał od innych. W głębi swej duszy uznaje to za dobro i uważa, że przynosi to mu jakiś pożytek. Lecz jest to błądzenie i wynika z niewiedzy. Jest to niewiedza o tym, kim się jest, jaka jest nasza natura. Więc pierwszym i najważniejszym zadaniem każdego z nas jest poznać samego siebie, to znaczy poznać swą ludzką naturę, którą dzielimy ze wszystkimi ludźmi. Bo wydawać nam się może, że dla jednego dobrem jest jedna rzecz, a dla drugiego inna. Lecz jest to złudzenie, bo wszyscy jesteśmy ludźmi i nasza natura jest taka sama, więc dobro i zło jest takie samo dla wszystkich. A dobrem najwyższym dla każdego człowieka jest dobro jego duszy, by była jak najlepsza.
Tak mógłby Sokrates przedstawić swój pogląd na dobro i zło, gdybyśmy mieli możliwość zadać mu kilka pytań. Jego stanowisko nazwano intelektualizmem etycznym, gdyż twierdził, że wiedza determinuje nasze działanie etyczne. Taki Hitler uchodzący za symbol zła, wydaje się, że był głęboko przekonany o tym, że czyni dobro. Tak samo ktoś, kto wysadza się w powietrze, zabijając innych i wierząc, że dzięki temu pójdzie do raju. Seryjny morderca, który torturuje i zabija, bo cierpienie innych sprawia mu przyjemność, może być świadomy, że inni uznają jego postępowanie za zło. On też może twierdzić, że jest świadom, że czyni zło, ale jednak przyjemność, którą daje mu zadawanie bólu, jest dla niego największym dobrem. A wy co myślicie na ten temat? Czy Sokrates miał rację? Czy ludzie czynią zło z niewiedzy, biorąc je za dobro? Czy może dobrem dla każdego jest co innego, bo nie istnieje coś takiego jak natura człowieka, wspólna wszystkim ludziom?